Cześć, witajcie, z tej strony Marianos Gaming i witam was na moim nowym kanale. Mój kanał będzie się opierał na grach typu RPG, FPS i tego typu gier. No ale dobra. Moją pierwszą serią jest Skyrim. Mam pierwszą piękną muzyczkę w tle. No ale dobra, zacznijmy. Ja już w Skyrima grałem, ale teraz chciałem pograć przy nagrywkach dla was. Zaczynajmy. No, początek nie jest zbyt fajny, no bo wiozą nas do Helgen. To jest nasz przyjaciel Ralof. No niestety, zaraz będziemy sobie gadać.
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Dokładnie.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell.
A Jarlowi aż usta zakneblowali.
Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
Uhu.
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric, Jarl Wichrowego Tronu.
Właśnie.
Jesteś przywódcą buntu, ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
No ja też.
Nie, to niemożliwe! To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Szor, Mara, Dibella, Kineret, Akatosz.
No Tullius mówił chyba.
Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Cicho bądź!
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy.
Ale oczy wybałuszył?
I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy. A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Kto to, tato? Co oni robią?
Wejdź do środka, maluchu.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Do środka. Już.
Wyładować tych więźniów z wozu! Biegiem!
Dobra, dobra.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Spokojnie.
Jak myślisz? Koniec trasy. Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Nie, zaczekaj!
No właśnie.
Nie jesteśmy buntownikami!
No ty na pewno nie jesteś buntownikiem, kolego.
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju.
Musisz im powiedzieć! Nie braliśmy w tym udziału! To pomyłka!
Opieńka, gdy usłyszycie swoje imię. Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem! Nie możesz tego zrobić!
Tak, tak.
Stój!
<laughs>
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy! Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Zaraz. Ej ty, podejdź tu.
Idę.
Kim jesteś?
No i tutaj są różne rasy. Argonianin. To jest taki gad bardziej, Breton, to taki mag. Carski. Bardziej, no wojownik. Gajt. Kocur, taki śmieszny. Nie będę wam to wszystkich pokazywał. Leśny elf. Znaczy, no będę, ale tak szybciutko. No to elfy wszystkie to raczej bardziej pod łucznictwo. Nord to będzie wojownik. Ja sobie wezmę orka. Ale jeszcze pokażę wam Redguarda to elfa. To Redguard to nie wiem czy wojownik. Bardziej a też do magii, ale dobra.
Rasa, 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 rasa. No tak, to już raz wybrałem. Płeć. Dobra. Dobra, może weźmiemy sobie najciemniejszego w sumie. Okej. Głowa. Cera. Kolor pyłu. O, fajnie. Barwy wojenne. O. Takie będą fajne. Kolor to taki. Asi. Kształt nosa. Oko. Tak. Okej, wysunięcie szczęki. Policzkowe. Okej. Kolor oczu. Takie. Kolor to taki. Taka. Czerwone. Brwi. Wysoko. Taka. Okej. Usta, kształt ust. Taki wysokich to nie jest. Wysunięcie ust takie spoko. Szerokość podbródka. Bo jeszcze ja mam tu zaplanowane wszystko, to wiecie. I włosy. A najważniejsze. Po pierwsze tak w ogóle. To było najprostsze. Dobra, tak chcę takie. Zarost.
Taki albo taki. Tam z taką brudką. No i myślę, że gotowe. Tak, chcę zakończyć. Marianos, nazwijmy swoją postać.
Przychodzisz z jednej z orkowych twierdz?
Tak.
Co tu robisz? Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Ale ona niemiła.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione do Orsinium.
A tam jeszcze leży tamten.
Za kapitanem, więźniu.
No ale pocieszające to było, kolego, naprawdę. Mają mi uciąć głowę i jeszcze mówisz, że te moje szczątki zostaną wywiezione, no.
Ulfriku Gromowładny. Niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
Konik sobie.
Rozpętałeś wojnę. Pogrążyłeś Skyrim w chaosie. A teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Co to było?
To nic takiego. Kontynuuj.
Właśnie.
Tak, generale Tulliusie. Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiej
A cicho tam bądź.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
ósemki, gdyż to wy
Jak sobie życzysz.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
Właśnie, śpieszy mu się.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Wy cesarskie gnidy!
Właśnie.
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
No, ważny był.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Zamknij się, to bez wygłupów. Ale ma mordę ten gościu. Może by się ten koszyk zmienili. A tam się tyle głów nie zmieści.
Cóż to ma być na otchłań?
Wartownicy, idźcie.
Smok! Smoczek! Au!
Tędy! Cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosek.
Musimy się ruszyć natychmiast!
No więc dobra.
Przez wieżę! Dalej!
No chodź, Ralof.
Uciekniemy przez wieżę! Tutaj!
I oboje by nie żyli. Musimy oczyścić...
Właśnie, let's go. Cofnę się. No ja jeszcze dostałem, bez kitu.
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno ci się udać. Trzymaj się!
Staram się.
Może znajdziemy inną drogę.
Jump! Okej, udało się. Jest tutaj coś.
Chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie.
Tak jest, synu. Nie zawiedź mnie.
Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie. Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze.
No, przepraszam was za to, że mi się tak robi, no ale to nie moja wina. No mój komputer wariuje, bo... Kurde... Przez to... Bo miałem dwa monitory. A teraz mam tylko jeden.
Powiedz mój Irci.
Ojej, no odłącza mi tą myszkę co chwila. No nic. Dobra, idę za tobą.
Zostaliśmy tylko my! Trzymaj się blisko! Ralofie! Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
P się zamknij.
Hadwarze, tym razem nas nie zatrzymasz.
Właśnie. W ogóle taka nie jestem Hadwar. Ale dobra.
Hej, ty! Szybko do grodu!
Dobra, uciekajmy do grodu. O no i jesteś.
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie. Chyba tylko nam się udało.
Chyba.
Nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni. Czekaj, może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
Może.
Masz. Możesz wziąć sprzęt Guniara. Nie będzie mu już potrzebny. Dobra.
Okej.
Zakładaj zbroję i machnij parę razy toporem. Poszukam jakiegoś wyjścia. Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy warownię.
Siu.
A, tu zamknięte. Sprawdźmy tamtą bramę.
Pomacham, a ty sobie możesz to sprawdzać.
Z naszej strony nie można tego otworzyć.
No i do cesarscy.
Cesarscy! Kryć się!
Ruszaj się! Otwórz tę bramę. Gromowładni nie mogą uciec.
Złazi!
Nie robi to na mnie wrażenia.
Odleje się!
Zwycięstwo.
No i nie ma kolegów.
Może jeden z tych cesarskich miał klucz. Masz klucz? Zobacz, czy otworzy te drzwi.
Załóżmy sobie wszystko. No i chodźmy.
Gotowe. Wynośmy się stąd, zanim smok zwali nam na głowy całą wieżę.
Dobra, idziemy dalej.
Cholera, ten smok łatwo się nie...
Gromowładni, na nich!
Zakleni zdrajcy!
A, walczymy z nimi! A masz!
Lepsi są nawalili poważ rany.
To chyba magazyn.
Zapomniałem też wam już powiedzieć, że Skyrima grałem. Tylko że całego nie przeszłem i chciałem się dla was nagrać Skyrima.
Już? Chodźmy dalej. Jucha trola! To sala tortur! Słyszysz to? No dalej! Tego właśnie chcesz, co?
Czy był z tobą Jarl Ulfric?
Nie, nie widziałam go od czasu pojawienia się smoka.
Lepiej ruszajmy. Chodź!
No ruszajmy, ruszajmy.
Zamknięte.
A teraz trzeba to otworzyć wytrychem. Udało się. Na spokojnie.
Zobacz, czy wytrychy nie załatwią sprawy. To złoto może nam się przydać, gdy już stąd wyjdziemy. Łap wszystko, co może się przydać i ruszamy.
Serio chcę podnieść ten pieniążek. Dziękuję. Worek sam zamknąłem w tym. Moja przyjaciółka przeżyła. Ja tam lecę już na nich.
Mamy rozkaz czekać na przybycie generała Tulliusa.
Proszę.
Nie mam zamiaru czekać, aż smok mnie zabije. Musimy się wycofać. W czasie szkolenia zaznałem więcej bólu.
Kurwa, pomocy! Wytrych cesarskich.
Uważaj! Jesteśmy po tej samej stronie! Co robisz? Hej, ostrożnie!
Sorry?
Za synów Skyrim!
No i ciebie nie ma.
Pójdziemy przodem. Sprawdzimy, czy droga jest wolna.
Więcej tam raczej o nich nie będę zabierał. Chyba że strzały. Poczekajcie. Zabili moją przyjaciółkę, no ale dobra.
Tutaj! Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
Piszmy grę. Dobra. Lecimy dalej. Ślepy zaułek. No dobra.
Czekajcie, tutaj.
Nie cierpię ich. Mają za dużo ognia, wiesz? Stać! Przed nami jest niedźwiedź. Widzisz? Skradanie się jest przeceniane.
No i niedźwiedzia nie ma. Tak to ujmę. Wynośmy się stąd już.
To chyba wyjście. Wiedziałem, że nam się uda!
Jej! Udało nam się, wyszliśmy stąd wreszcie. Samemu tu nie chciało siedzieć. Skyrim, dobra, opuść Skyrim.
Czekaj! To on. Tym razem chyba odszedł na dobre.
No chyba.
Nie wiadomo, czy ktoś inny uszedł z życiem, ale wkrótce będzie tu pełno cesarskich. Moja siostra. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia.
No może być może.
Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie. Moja siostra może pojedź ze mną do Co?
Ale chcę sobie pogadać.
Ha, ależ skąd? Nawet Ulfric nie może wyciągnąć smoka z kieszeni. Mieliśmy szczęście, że zaatakował akurat wtedy, nie? Nie podobała mi się perspektywa golenia przez cesarskiego kata.
Jasne. Nie trzeba być Nordem, by walczyć o wolność Skyrim. Pójdź ze mną. Tylko Ulfric może wiedzieć, co oznacza pojawienie się smoka.
No nie wiem, no. Myślę, że Ulfric wie, skąd wziął się ten smok.
Cóż, może nie. W Skyrim nie widziano smoków od przeszło wieku. Niezależnie od tego, skąd... Poza tym teraz masz do wyrównania z cesarstwem własne rachunki. No i ze smokiem.
No nie wiem. Masz rację, może udam się do wichrowego tronu.
Mam nadzieję. Skyrim potrzebuje w walce o wolność takich ludzi jak ty. Chodź, lepiej ruszajmy.
O jak nie?
Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy.
Stój, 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 stój.
Ha, trudno w to Stolicą Ulfrika jest Wichrowy Tron. Na północny wschód stąd. Jeśli wrócę do Wichrowego Tronu pierwszy, to wstawię się za tobą.
Dzięki. Dlaczego skazano na...
Naprawdę nie wiesz? To był Ulfric Gromowładny we własnej osobie.
Ach tak, Ulfric.
Tak. To przywódca naszej walki z cesarstwem. Zapomniałem, że większość ludzi nie wie, jak on wygląda.
Ja już grałem też w Skyrima.
Przydzielono mnie do gwardii Ulfrika. Zmierzaliśmy do Czarnego Ruczaju.
I tam też był oddział gromowładnych.
W południe cesarscy.
I myślę, że teraz też to zrobię.
Ulfric nakazał nam przerwanie walki. Myślałem, że zabiorą nas na południe do Cyrodiil, by zaprezentować nas cesarzowi. Jednak zatrzymaliśmy się w Helgen. Znasz resztę tej opowieści.
Można powiedzieć.
Lepiej ruszajmy dalej. Nie chcę natknąć się na cesarskich, którzy wiedzą, co się stało w Helgen.
Dobra. No i na tym sobie zakończymy odcinek. Jak będzie pod tym odcinkiem 5 lajków, to będę bardzo zadowolony. Bardzo miło. A jak na razie zakończymy ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Kolejny odcinek będzie już niebawem. Cześć!